Witajcie, kochani. Cieszę się, że kolejny raz mogę odwiedzać was ciągle, niestety wirtualnie w waszym domu. Chciałbym dzisiaj podzielić się z wami takimi kilkoma myślami, do których natchnął mnie Noe. Oczywiście wiem, że są to rzeczy ze Słowa Bożego i to Słowo do nas przemawia. W liście do Hebrajczyków czytamy, że przez wiarę zbudował Noe, ostrzeżony cudownie o tym, czego jeszcze nie można było widzieć, pełen bojaźni arkę dla ocalenia rodziny swojej. Przez nią wydał wyrok na świat i odziedziczył usprawiedliwienie, które jest z wiary. Taka dziwna myśl mnie tu natchnęła, no bo popatrzcie chronologicznie. Mamy Noego, mija parę tysięcy lat, mamy Pana Jezusa, mija 2000 lat, jesteśmy my. Ale kiedy przyglądam się Noemu, to ośmiela mnie tutaj to słowo z Hebrajczyków przez wiarę. Do powiedzenia, że ten człowiek działał tak, jak gdyby spotkał Pana Jezusa. Bo przez wiarę spotyka się zbawienie, spotyka się Zbawiciela. I oczywiście zdaję sobie sprawę, że wiadomo, że nie wiem, Noe i Jezus w tej koncepcji naszej nie szli gdzieś razem, ale on wziął słowo od Boga. To samo słowo, które my wzięliśmy przez usta Pana Jezusa. Inaczej to mówiąc, powiem jeszcze tak, że posłuszeństwo na arce i posłuszeństwo na krzyżu uratowało wielu, bo potop nie przyszedł nagle i krzyż nie stał się nagle. Noe działał tak, jak gdyby miał pełne instrukcje, bo też miał je. Chcę wam powiedzieć, że gdy się zastanowię, to myślę też, że dla nas to jest jakiś rodzaj z jednej strony zachęty, z drugiej wstydu, że Noe tak dużo mniej ze Słowa Bożego miał, a tak dużo bliżej Boga spotkał. Na ostatniej mojej wizycie mówiłem, że to, co najbardziej, za czym tęsknię, co jest dla mnie najbardziej takim moim głębokim pragnieniem, to jest to osobiste spotykanie się z Panem. Nie chcę być ani kaznodzieją, ani mężem, ani tatą, ani człowiekiem, który żyje czymś z drugiej ręki. Chcę być człowiekiem spotkania z Bogiem, napełnienia Duchem Świętym, Bożego przemieniania, Bożego prowadzenia. To jest to, co mnie interesuje.
I wiecie, żeby coś naprawdę zrobić i być powołanym, trzeba spotkać się z żywym Bogiem. I Noe działa tak, że tego się nie dało żadną logiką zrobić. Tego nie mógł ktoś obliczyć naukowo. To trzeba było spotkać się z Nim. I tak w naszym życiu. Dzieją się rzeczy, które wymagają osobistego spotkania z Ojcem. Chciałbym wam pokazać tutaj na kilka podobieństw Noego i Jezusa. I to pokazuje dla mnie też, gdzie w tym wszystkim ja siebie mogę odnaleźć. Do czego zmierzam, byście mnie dobrze zrozumieli. Wiecie, aby kiedy człowiek ma prawdziwe spotkanie z Bogiem, wychodzi od Ojca. Aby głosić to, co jest naprawdę wolą Bożą, trzeba wyjść od Ojca. I widzę Jezusa, który wyszedł od Ojca. Kiedy mówił, to mówił, że nigdy niczego nie robi, jeśli Ojciec mu nie każe. Nie mówi, jeśli nie wziął od Ojca. Jeśli coś głosił, to mówił, jak napisano, albo mówił, aby się wypełniło Pismo. Żył całkowicie z tym, z czym wyszedł od Ojca. Noe również dokładnie tak zbudował arkę, jak mu pokazał Pan Bóg. Spotkanie z Bogiem musi być najpierw. Bez osobistego spotkania z Bogiem nie da się zbudować prawdziwego chrześcijańskiego życia. Da się zbudować życie w oparciu o cudze tradycje, cudze przeżycia i tak dalej. Druga myśl, aby działać tak, jak działał Noe, trzeba się wsłuchać w Słowo Boże. Jezus na każdym kroku, jak już to powiedziałem przed chwilą, podkreślał to. Działał, aby uwielbić Ojca, aby się działo to, co chce Ojciec. Był posłany przez Ojca. Noe działał dokładnie zgodnie z tym, co wysłuchał od Boga. To jest dla nas wzór. By działać zgodnie z tym, co bierzemy ze Słowa Bożego, z tym, co objawia ci Bóg, z tym, do czego cię powołuje, z tym, jak chce cię prowadzić. A więc mamy Słowo, mamy objawienie. Wyobraźcie sobie Noego, gdyby przyszedł, rzeczywiście przyjąłby od Boga całe Słowo, które przyjął, nawet przyjąłby szczegółowe plany arki i tak dalej, napisałby o tym książkę, wydałby książkę. Arka. Jak budować arkę, gdyby trzeba było, czy coś takiego. Byłby kimś podobnym do faryzeuszy. Dużo wiedział, wiele mądrości, ale nie zbudowałby arki, nie ocaliłby rodziny. Nie byłby rzeczywisty. Noe nie poprzestał na tym, że wysłuchał, ale zaczął działać. Myślę, że w własnym osobistym życiu mógłbym sobie wiele razy zarzucić to, że coś rozumiem, coś pojmuję, coś słyszę, ale pozostaję Czasem na etapie tylko tego, że brzmi to fajnie. I to przeciwko mnie się potem zwraca. Nie chcę tak. A ty? Chcę być czynicielem Bożego Słowa. A więc Noe nie pozostał na etapie słuchania i to kosztowało cenę. Podobnie Pan Jezus. Nie urodził się w Betlejem, aby żyć wygodnie i dożyć tam późnej starości. Właściwie gdyby Jezus nie wyszedł i nie zaczął głosić słowa, to dożyłby późnej starości w Nazarecie, spokojnie by się zestarzał, może by powołał jakiś kościół i ten kościół też by się spokojnie zestarzał. Gdyby nie robili tego, czego chciał Bóg, aby wszyscy wiedzieli o Jego miłości. To nas wyrywa z naszego miejsca, to nas zachęca do posłuszeństwa, to nas prowadzi do jakiegoś działania, a więc nie pozostajemy na etapie słuchania. Ale wiecie, co to jeszcze znaczy? To znaczy też, że wejdziemy w atmosferę pośmiewiska. Faryzeusze albo śmiali się z naiwności Jezusa, albo im bliżej było krzyża, coraz bardziej go nienawidzili. Własna jego rodzina też nie miała o Jezusie najlepszego zdania. Uważali, delikatnie mówiąc, że coś mu się z głową stało. Wielu ludzi kpiło z niego, kiedy był tam na krzyżu. Tak naprawdę jedyną osobą, jaka na Golgocie sprzeciwia się kpinom z Jezusa, jest jeden ze złoczyńców obok niego. Jedyny głos, który staje w jego obronie. Chcę ci powiedzieć, posłuszeństwo, przejście z tego, co wiem o Bogu, do tego, do czego Bóg mnie powołuje. To jest teraz dobry czas, kiedy jesteście w domu. Kiedy, nie chcę użyć tu słowa, życie płynie spokojniej, bo wiem, że wielu doświadcza przemęczenia, nawet depresji, strachu. Ale to jest czas, żeby się naprawdę spotkać z Panem. Aby kiedy skończą się te wszystkie ograniczenia, wyjść ze wspomnieniami, że może to nie były najbardziej radosne wspomnienia, bo są tragiczne wręcz powiem, ale na pewno były owocne, jeśli chodzi o moje przeżywanie Boga. Kolejna rzecz. Noe buduje arkę i buduje arkę zbawienia dokładnie tak, jak budujemy nasze przesłanie zbawienia dziś w Kościele. Noe buduje arkę, do której są tylko jedne drzwi. Czas łaski w czasach Noego oznaczał czas odbudowy arki do momentu, kiedy Bóg swojej łaskawości tą arkę zamyka i zaczynają ludzie słyszeć pierwsze krople bijące o dach arki. Kap, kap, kap. Wraz z dźwiękiem pierwszych kropli deszczu, które uderzają w dach arki, milkną śmiechy, milkną kpiny, milkną dowody na to, jak bardzo Noe się myli.
Pod krzyżem się jeszcze śmieją. Przy pustym grobie już są przerażeni. Ale Jezus nie zapowiada, że teraz zemści się, ale posyła nas Kościół, abyśmy powiedzieli światu: kocham was i zbudowałem dla was prawdziwą arkę. Ta arka nazywa się zbawienie w Jezusie Chrystusie. Jako ojciec, jako mąż w moim domu buduję moją arkę. Mówię mojej rodzinie, moim dzieciom, moim przyjaciołom, moim znajomym. Są jedne drzwi, które w swojej łaskawości Bóg trzyma otwarte. Tymi drzwiami i tą jedyną drogą jest Pan Jezus Chrystus. Tak jak do arki nie było żadnych innych drzwi, żadnej innej drogi, tak nie ma żadnych innych drzwi, żadnej innej drogi do Boga i do zbawienia. Jest jak za dni Noego. Boża miłość, otwarte drzwi, Boża cierpliwość, Boże czekanie, przesłanie, które bywa wyśmiewane. Tak wiele widzę podobieństw. Jezus, Noe. I gdzieś tutaj próbuję się wepchnąć ja. Tak niepodobny w mojej małości, w mojej niedoskonałości, zdecydowanie nie do Jezusa na pewno, a i do Noego nam daleko. Jaką arkę buduję? Gdzie czasami myślimy, że to, co się dzieje, poruszy świat bardziej, że może świat bardziej przez to uwierzy. Uwierzy prawdziwie ten, kto usłyszy o Jezusie Chrystusie. Nie ma innego wyjścia. Zdanie sobie sprawy, jak niebezpieczne są wirusy, zdanie sobie sprawy z wielu innych rzeczy bez poznania Jezusa nadal jest drogą donikąd. Ja nie myślę, że ten świat się stanie bardziej sprawiedliwy. Wiemy, że mamy w tej chwili już w Polsce prawie 6 tysięcy chorych. Wielu ludzi zmarło. Na całym świecie liczba ofiar śmiertelnych dochodzi do 100 tysięcy. Być może teraz ją właśnie przekracza. I jesteśmy wstrząśnięci. Ale nie wiem, czy wiecie, że od 1 stycznia do dzisiejszego dnia na świecie dokonano 11 854 700 aborcji. Zamordowano prawie 12 milionów dzieci. 12 milionów niewinnych dzieci zginęło. Nie słyszę o tym w wiadomościach. Nikt o tym nie mówi. Świat naprawdę nie patrzy na sprawiedliwość. Jedyna, jaka może przyjść, jedyna zmiana dla dzieci, dla mężczyzn, dla kobiet, dla rodzin jest przez te jedne drzwi w arce, przez Jezusa Chrystusa, którego trzeba spotkać, posłuchać i wyjść. Noe nie nałapał zwierząt, tak jak Jezus nie nałapał uczniów, nie nałapie zbawionych. Noe posłuchał, zrobił to, co Bóg kazał, a Bóg zabezpieczył resztę. My musimy posłuchać Jezusa, zrobić to, co On powie, a Bóg zabezpieczy resztę.
Nie wstydzić się naszego Pana, mówić o Nim, głosić o Nim. Pewnego dnia, dni, które trwają dziś, się skończą, znów będziemy chodzić po naszych ulicach. Ale nigdy nie zapominajmy tego, po co naprawdę Kościół tutaj jest. Kościół czeka na Pana Jezusa Chrystusa. Nie czekamy na nic innego, jak właśnie na Niego. Nasza ojczyzna jest w niebie. Nie podpisałem z tym światem żadnego paktu o tym, abym milczał o Jezusie. Abym o Nim nie mówił. Wiecie, czasami można wejść w taki układ z diabłem. Oczywiście my tego w naszej pobożności nigdy tak nie nazwiemy. Nazwiemy to tak. Ja tobie nie będę w drogę wchodził, ty mi nie będziesz nic robił. Albo jeszcze delikatniej to nazwiemy. Wiecie jak? Takie punkty sobie zrobimy, żeby się z nim zgodzić. Powiem tak, niech moi znajomi idą do piekła, ja się nie będę odzywał. Niech mój kościół jest słaby, ale ja się nie postanowię zmienić. Trudno, taki kościół, jaki mam jest. Nie muszę się rozwijać. Zostanę tym, kim jestem. Nie będę trwał w słowie. Nie muszę być lepszym małżonkiem, nie muszę być lepszym tatą, lepszym pracownikiem, lepszym obywatelem. Nie muszę się bardziej modlić o moje władzy. Wiem swoje. Mogę dawać Bogu resztki i cieszyć się błogosławieństwami, które mam. Chcę nam powiedzieć, Jezus nie chce żadnej z naszych rzeczy. Wszystko, co cię otacza, twoja rodzina, twój dom, twoje życie, wszystko jest Jego darem. Dla ciebie i dla mnie. Bóg nie mówi, że chce nam cokolwiek zabrać, ale coś jest, co pochwyciło moje serce, że ze sobą tam do królestwa mogę zabrać tylko tych, którym skutecznie powiem Ewangelię, których życie przemieni się przez Jezusa. Co bym chciał zabrać do nieba? Moje dzieci, mój dom. Co byś chciał zabrać do nieba? Co byś chciał tam wziąć? Tam się nie pakuje walizki. A więc chciałem, by moja dzisiejsza wizyta, chociaż może nie jest jakaś ekstremalnie radosna, nie podzieliłem się żadnym dowcipem, ktoś powie, strasznie smutno dziś do nas przyszedłeś. Chcę wam powiedzieć, świat nie zmieni się na lepsze przez kolejne wirusy, choćby nie wiem, ile ich przyszło. Świat nie zmieni się na lepsze przez wojny, ani przez tragedię. Świat się może zmienić na lepsze tylko przez jedno. Przez to, że ty i ja nie wstydzimy się Jezusa.
To jest to, co wam chciałem powiedzieć. Gdzieś z jakąś refleksją, z jakimś wewnętrznym smutkiem jadę po ulicach opustoszałych. Dziś znów będę wracał do domu. Czując to, że jeszcze nie zrobiliśmy wszystkiego. Jeszcze chcemy oglądać wspaniałe rzeczy. Jeżeli cieszymy się sobą, bo przecież kiedy patrzę na was, kiedy jesteście tutaj w zborze, kiedy mogę dzielić się z wami słowem, kiedy was tak wielu tu siedzi, to przecież wszyscy kiedyś gdzieś błądziliśmy, a On nas odnalazł. Wielu jeszcze innych kochanych ludzi gdzieś tam jest. Powiedz im, arka gotowa, drzwi otwarte. Chodź do domu. Niech Pan was błogosławi. Niech da nam przemyśleć w tej sytuacji, gdzie naprawdę jesteśmy. I przemieniać siebie. Przynajmniej ja tak chcę robić. Kiedy rano otwieram Biblię, mówię, mów do mnie, Panie. Zostańcie z Bogiem. Do widzenia. Amen.